Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji najnowszych perfum marki Zoologist. Tak mi się wydaje, że to są chyba jedne z najnowszych pozycji. Będzie to papuga nimfa i będzie to święty skarabeusz. No, także nie ukrywam, że jestem bardzo ciekawy, bo zapoznawałem się niedawno z wieloma pozycjami marki Zoologist i bardzo, bardzo ta marka mi się spodobała, także no mam, mam duże nadzieje. <laughs> Oczekiwania duże, może tak lepiej. No, nie wiem nic o nutach tych perfum. Właściwie to nic nie czytałem, także będzie to wąchanie stuprocentowo w ciemno. E, wiem, że skarabeusz został stworzony przez pana Sultana Paszę. Jest to w takim kręgu perfumoholików dosyć znany producent attarów. Bardzo, bardzo, bardzo koszmarnie drogich attarów. Jak patrzyłem na stronę, to nawet jakiś tutaj widzę pięćset funtów za trzy mililitry, także to są ceny takie naprawdę przeogromne. <laughs> Więc jestem ciekaw, co ten nasz pan Pasza nam wykombinował tutaj. No ale dobra, zaczniemy sobie chyba od papugi nimfy. No i tyle. <laughs> Nakładam na skórę i sprawdźmy, co to, co to, co to, to, to jest. Mm, rabarbarowo na sto procent. Kwaśno, owocowo, rabarbarowo. Um, pachnie to bardzo przyjemnie, tak rzeźko, naturalnie, owocowo. Bardzo ładnie. W tle mamy jakieś takie nuty słodko-kwiatowe, takie kremowe, jakby nieco pudrowe, ale nie, nie takie pudrowe retro, takie bardziej nowoczesno-pudrowe, takie czysto pudrowe, nieco transparentne, molekularne. No, bardzo ładne pachnidło. <laughs> To, to chyba tyle. A w tym otwarciu na pewno ten rabarbar gra główną rolę, także sprawdzę nuty. Myślę, że się nie myliłem, bo jest ciężka do, um, do pomylenia nuta, wydaje mi się. Dobra, nuty to rabarbar, malina, okej. No, okej, malina też taka właśnie świeżo kwaśna. Malina, nuta maliny w perfumach kojarzy mi się, nie wiem jak wam, mi raczej tak słodko ulepnie, zazwyczaj tak syropowo, a tutaj, tutaj absolutnie tak nie jest. Ale myślę, że ten taki jakąś nutę, akord malinowy zdecydowanie można tu wyczuć. Potem mamy szampan, mimoza, nuty pudrowe, kaszmiran, wanilia, piżmo, drewno gwajakowe i paczula. Okej. No, otwarcie jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Ciekawe, co będzie dalej. No i nasz skarabeusz, którego jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawy.
Um, bardzo, bardzo się zdziwiłem. <laughs> Nie pachnie to tak, jak sobie wyobrażałem. Spodziewałem się czegoś takiego, nie wiem, gęstego, ciepłego, drzewnego, balsamicznego. A to jest kwiatowo, tak retro. Wydaje mi się, że nieco tak gorzko-zielono. Podejrzewam, że możliwe, że jest galbanum tu użyte. Takie retro, pudrowo-kwiatowe nuty. Mydlane, aldehydowe, nieco kojarzące się na przykład z Chanel numer pięć. Zapach kojarzący się z jakim, no, no kobieco, tak retro kobieco. Mam go na skórze już, nie wiem, z trzy minuty. Zaczyna się robić coraz bardziej mydlanie, kwiatowo. Takie czyste kwiat-, czyste mydło, no. <laughs> No tak, no mydło zazwyczaj jest czyste, także taki czysty mydlano-kwiatowy, aldehydowy. Retro, nieco mszysty mam wrażenie. Piżmowo mszysty. No okej, okay. Jestem zdziwiony, ale no ładne to. <laughs> Okej, sprawdzę nuty. Nut jest sporo, ale przelecę tak szybko. Aldehydy, cywet, cytryna, lotos, czerwone wino, śliwka, kadzidło, mirra, mech dębowy, benzoes, labdanum, bursztyn, piżmo, rodzynki, styraks, galbanum, cedr i tu nie wiem co to jest, to jest chyba jałowiec, bo nie mam po polsku fragrantiki. Nieważne. Tak, olej jałowcowy właśnie sobie sprawdziłem. No dobra. Um, zaskoczenie. Nie wiem czy pozytywne, po prostu jestem zaskoczony. Okej. Wydaje mi się, że nie mam nic więcej do powiedzenia. To by było na tyle, jeśli chodzi o otwarcia. Widzimy się za chwilę na moim podsumowaniu. No dobra, witam was kolejnego dnia, także co nieco o tych perfumach mogę powiedzieć chyba już. Zaczniemy sobie od papuszki. Mam tu co nieco zapisane, więc będę się posiłkował tym, co zapisałem. No, papuszka po jakimś czasie, po, po właściwie niecałej godzinie chyba na skórze zrobiła się dosyć gorzka, w sensie em, taka pudrowa, chociaż pudrowa to nie jest dobre określenie, określenie. Po, po angielsku byśmy powiedzieli taka, nie wiem, dusty, chociaż taka pylista, o, pylista, to jest, to jest dobre określenie. Chciałem powiedzieć kurzowa, ale <laughs> takiego słowa chyba nie ma, plus dziwnie, dziwnie się to kojarzy chyba. Um, nie brzmi zachęcająco, także taka pylista, no taki gorzki pył jakby się wąchało. No do tego oczywiście jakiś puder, taka, taki zasypkowo-pudrowy, jakiś akord tutaj był. Ogólnie jest bardzo sucho, bardzo pudrowo. E, wychodzi jakaś nuta takiej gumy, nie gumy do żucia, tylko takiej, że materiału, guma.
Trochę wanilii i jakieś piżmo, wiecie, ogólnie było czysto, zwiewnie. No właśnie, zwiewnie, nie? Ten zapach jest bardzo lekki, bardzo transparentny. Z czasem jeszcze zaczyna wychodzić taka malinowa nuta, jakby właśnie taka syropowo-malinowa, ale to wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo lekkie, bardzo, bardzo transparentne. No i to właściwie tyle. Ten zapach no, nie zmienia się jakoś w czasie, przynajmniej na mnie. Trwa sobie osiem godzin na skórze, nie dłużej. No, projekcję ma, jak już mówiłem, raczej delikatną. No nie wiem, jak w tym otwarciu. W tym otwarciu całkiem był wyczuwalny, ale właściwie dosyć szybko osiadł blisko skóry. No i tyle. No jest, jest ładnie. Jest naprawdę ładny, ciekawy. Ta właśnie taka gorzko-gumowa nuta jest naprawdę bardzo oryginalna, ciekawa. Zapach podobał mi się, ale chyba nie na tyle, żebym jeszcze kiedykolwiek go użył chyba, wiecie? Takie... No, no jest okej. Dałbym sześć i pół na dziesięć. Taki niezły z plusem zapaszek. No, a jeśli chodzi zaś o Skarabeusza, no to on też jakoś specjalnie na mojej skórze w czasie się nie zmieniał. A czy ym, z czasem zaczęła wychodzić, zaczęły wychodzić takie nuty bardziej animalistyczne, fizjologiczne. Ym, na mojej skórze, szczególnie tam po pierwszej godzinie, pachniał trochę tak chlorowo. W sensie mam taki wybielacz w sprayu. Jak go trochę poleci na skórę, właśnie ten chlor prawdopodobnie zetnie się ze skórą, to skóra ma taki niezbyt przyjemny, słodkawy zapach i właśnie w tym skarabeuszu troszeczkę jakby takiej właśnie chlorowości, słodkiej fizjologiczności wyczuwałem. No ale ogólnie to nadal jest przez cały okres trwania taki oldschoolowy szypr napakowany kwiatami, mchem i aldehydami. Taki mydlano-kwiatowy. No i, i, i tyle. I niby z czasem robi się troszeczkę bardziej balsamiczny, te wszystkie żywice, kadzidła, balsamy wychodzą trochę na wierzch, ale mimo wszystko dalej te kwiaty, aldehydy grają tutaj pierwsze skrzypce. Przynajmniej na mojej skórze. No i, i tyle. No jest taki retro. Kojarzy się trochę z Chanel numer pięć, trochę z Rien od Etat Libre d'Orange. Może ktoś z was kojarzy. Myślę, że Chanel numer pięć wcześniej, ale Rien też jest jakiś tam znany, wydaje mi się. No i tyle, nie? Trwałość naprawdę, naprawdę duża. Po dwunastu godzinach nadal był wyczuwalny, tyle że no, nie projektował też jakoś bardzo mocno, wydaje mi się. No nie wiem, spodziewałem się po prostu czegoś, czegoś innego. No jakoś mi do Skarabeusza ten zapach nie pasował. Więc No nie wiem, no taki trochę zawód, jedna jak i druga pozycja nowa od Zoologist. No okej. Skarabeuszowi dałbym szósteczkę. sześć na dziesięć ode mnie. W sensie, dobra, siódemkę, inaczej. Nie, niech będzie, niech będzie siedem na dziesięć, bo to naprawdę, to jest dobre pachnidło. To jest naprawdę dobrze skonstruowane, dobrze złożone, pachnie naprawdę spoko jakościowo. No ale no, pachnie jak wyrwane z lat, nie wiem, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. I nie, że to źle, ale no nie pasuje mi to, kurczę, tak w ogóle. I z tego, co widziałem w opiniach, to nie tylko mi to nie pasuje, ale, ale jeśli lubicie takie klimaty retro, no to myślę, że można, można sprawdzić, bo to dobra kompozycja. Tyle. siedem na dziesięć, już mówiłem. Okej. Tyle. Tyle ode mnie. Jeśli znacie jakiś z tych pachnideł, no to dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Pa, pa.